Hej kochani, dziś Was witam z Litwy. Powiemy sobie, jak to jest z tą pszczelą wygódką. <laughs> Kochani, cudowne miejsce. Jesteśmy tu z bartnikami na wymianie. Powiem Wam, rewelacyjni ludzie. Pokażę Wam zasiedloną barć. A w międzyczasie właśnie Wam powiem, jak to jest dokładnie z tą wygódką. Dla Was początkujących to może być <laughs> zaskoczenie, jeśli Wasz świeżo umyty samochód postawicie blisko uli, czy wywiesicie sobie pościel, czy pranie razem z suszarką zaraz przy ulach, żeby ładnie nam do słońca to wyschło. No kochani, <laughs> jak się to mówi, pszczoły mają znacznie bliżej do wygódki niż my. Wylatując z ula, lecą sobie gdzieś tutaj właśnie w okolice i takie żółte kropeczki na naszym samochodzie czy praniu to jest normalna rzecz. To są właśnie kupy pszczół, jest to naturalne na przykład po nocy lub po deszczowych dniach. Wtedy jest najbardziej intensywny ten oblot, jeśli chodzi o korzystanie z wygódki, jeśli chodzi o oczyszczanie jelita. A już nie mówiąc o tym pierwszym wiosennym oblocie, to wtedy to już jest taki bombardier totalny po prostu. One nie wytrzymują, one muszą i muszą szybko i wtedy to już widzimy naprawdę, jak stoimy w kapeluszu, to jest takie, wiecie, zakwitnięte. <laughs> Kochani, jesteśmy przy zasiedlonej barci. Pszczoły tutaj wyglądają na dzikie. Zasiedliły się w tej barci prawdopodobnie w tamtym roku. Nie mogę teraz otworzyć tej barci ze względu na to, że już otwieraliśmy, a jesteśmy kawałeczek dalej. Ale pokażę Wam właśnie, że tu są zupełnie inne wlotki. U nas się robi specjalne wloty do barci. Tutaj mają wloty i wyloty podwójne. Mają górny i dolny wlotek. Bardzo to lubią pszczoły. One sobie to gdzieś tam wynalazły, a bartnicy to po prostu szanują, nie uszczelniają tych zatworów. One po prostu sobie wchodzą tam i z powrotem. Widzimy, jak sobie latają. Bardzo spokojne są. Jestem bez kapelusza tutaj. To nie jest środkowoeuropejska pszczoła, bo inaczej bym nawet się nie mogła zbliżyć. Tutaj one mają wysoką właśnie tą, chociaż powiem Wam, jest mała i czarna, więc wygląda troszkę, jakby to był jednak mieszaniec z tą środkową europejską, ale widać, że to jest gdzieś tam pewnie z jakiejś pobliskiej pasieki rój, nie jest to dziki rój. Rewelacyjne są. <laughs> Tak więc jak macie gdzieś w rodzinie, czy widzicie, że gdzieś ktoś ma taką barć, która stoi, która się poniewiera, barć, przepraszam, to jest kłoda bartna. Barcie mamy w drzewach, tutaj mamy kłodę bartną. Akurat tniemy, mamy renowację barci w drzewach, wiecie, i tniemy zatwory do tych barci i mi się już barć myli tutaj, jak patrzę na kłodę bartną.
Ale kochani, pamiętajcie, to jest tradycja, to jest wielosetletnia tradycja. Tutaj dzisiaj jesteśmy z wnukiem bartnika, który naprawdę ma wielkie doświadczenie, jeżeli chodzi o opiekowanie się nad barciami. Fantastyczny człowiek. Tu mamy byłego właściciela tej barci. To jest tak jakby właściciel, który kiedyś opiekował się tą barcią. Jego wnuk, z tego co rozumiem, tutaj co nam tłumaczą, jego wnuk podarował tą barć, a tutaj właśnie ten nasz bartnik w tym momencie się opiekuje tą barcią. To jest znak bartny, który symbolizował własność. I jeżeli taki znak bartny był przy barci, to to było święte prawo, to barć była chroniona. I tutaj bartnicy bardzo się szanowali, jeżeli chodzi o własności. Pamiętajmy, że dawniej mówiło się o tradycji, jeśli chodzi o zabijanie pszczół, o kradzież miodu, to było równoznaczne ze śmiercią w tamtych czasach dla człowieka, więc tutaj naprawdę było to przestrzegane. Bartnicy byli szanowani i to były jedne z nielicznych osób, które w sądzie, jak były, nie musieli przysięgać. Oni byli wiarygodni już od początku. Więc tutaj te tradycje bartne były bardzo zasiedlone, więc krótko mówiąc, bo muszę wracać. <laughs> Kochani, jak macie taki kawał drewna, spróchniały, dziurawy, zjedzony przez korniki, to pamiętajcie, że to jest wielosetletnia tradycja. To nie jest kawałek drewna, którego niszczymy. Starajcie się go gdzieś postawić, odrestaurować, zasiedlić, dowiedzieć się coś o tym, żeby następne pokolenia mogły uczyć się z naszych teraz czasów. Wczoraj mieliśmy możliwość, jeszcze Wam powiem szybciutko, wczoraj mieliśmy możliwość dorabiać zatwory do dwóch barci w martwych drzewach. Już one były przewiezione, te drzewa uratowane, tak jakby te barcie. Jedna miała ponad 300 lat, druga około 300 lat, z czego same barcie były dziane około 150 lat temu, więc wyobraźmy sobie, że te drzewa żyły z tymi pszczołami w środku około 150 lat. To jest niesamowity widok nawet, jak widzimy, ile przerosło to drzewo jeszcze od dziania, ile ono narosło tam w tym, jak jest pięknie wyrzeźbione, jaki zapach jest z tej barci, że te pszczoły bardzo chętnie zasiedlają większość tych barci. No nie wszystkie są w stanie być tutaj zasiedlone. Raz, że są niektóre zniszczone, dwa, że no są blisko ludzi właśnie, żeby podziwiać te barcie, żeby zobaczyć, jak one wyglądały. Powiem Wam, fantastyczny widok. Po prostu niesamowicie się cieszę, że mogę tu być z tymi ludźmi, popatrzyć się, pouczyć się od nich. Mam nadzieję, że moja barć kiedyś też przetrwa tyle lat. I pamiętajcie, bartnicy to nie są roznosiciele chorób. Niejednokrotnie nie jedna pasieka jest bardziej zagrzybiała, zazgnilczona niż barcie. My tutaj przestrzegamy pewnych zasad. My musimy sprawdzić, czy pszczoły są karmione, my musimy sprawdzić, czy są zdrowe. Są pobierane próbki u nas z barci, wysyłane do analiz, więc to nie jest tak, że my mamy barcie i zostawiamy je samych sobie. My mamy po prostu barcie po to, bo jesteśmy pasjonatami, fanatykami, <laughs> można powiedzieć, pszczelarstwa. Chcemy sięgać korzeniom, żeby wiedzieć, że tak naprawdę zaczynamy od bartnictwa, prawda? Od wtedy były te nasze korzenie, więc każdy pszczelarz swoimi korzeniami sięga do bartnictwa i chcemy przestrzegać też tych zasad, jeżeli chodzi o szacunek do pszczół, szacunek dla drugiego pszczelarza, szacunek dla tradycji, jak i dla pamiątek, właśnie dla tych dziurawych, zniszczonych kłód, barci. Staramy się je odnawiać, pielęgnować. Później może jak się troszeczkę ciszej zrobi, bo tam mamy bardzo duży harmider, jeśli chodzi o zatwory w tym momencie, wiecie, i siekiereczki, i toporeczki. <laughs> Wszystko działa. No staramy się, ile możemy robić ręcznie, tyle robimy ręcznie. Szkoda, że mamy tak mało czasu, bo dzisiaj już musimy wracać. Więc może Wam później jeszcze pokażę, jak ta nasza barć wygląda. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze później na innym, bo tutaj jesteśmy przy cmentarzu. Wybaczcie, no, z szacunku dla tych ludzi, którzy tam są, nie chcę pokazywać Wam tutaj bardziej. Jeszcze będziemy na innym miejscu, więc tam mam nadzieję, że już będziemy mieć chwileczkę czasu do pokazania. I podziwiajcie, kochani. No, chciałabym Wam pokazać w środku, nie mam jak. Może króciutki film będzie puszczony, ale bez dźwięku, ze względu na to, że ja tutaj nie mam wyrażania zgody na dźwięk i na twarz, więc szanuję, że mogę sobie podejść sama i pokazać Wam, jak to wygląda. I pamiętajcie, pszczoły korzystają z wygódki w powietrzu. <laughs> Patrzcie się, jak tu jest pięknie. Wygódkę mamy w lesie dla turystów. Mamy ławeczki, mamy tablice, przepiękny śpiew ptaków, słońce, pogodę, wiatr we włosach. No i wolność tych pięknych owadów. Do zobaczenia w Polsce.